Witam serdecznie w moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład tarota, kartę dnia na 8 października 2023 dla wszystkich znaków. Karty przełożyłam i tradycyjnie losuję dwie karty. Piątka mieczy, trójka kielichów. To może być dzień wstydu, żartów i śmiechu. To może być dzień pragnień, które są nierealne. Podporządkujemy się jednemu celowi, wbrew sobie. Piątka mieczy pokazuje walkę partnera. Nie walcz o niego, bo on już nie wziął się poważnie. Nie jesteś dla niego tą najlepszą na świecie, więc po co ci taki facet? Dziś możemy zachować się niezgodnie z etyką. Możemy spotkać się z fałszywymi obietnicami. Należy posłuchać swojej intuicji, a często ją ignorujemy. To może być dzień pyrrhusowego zwycięstwa. Zwycięstwo osiągniemy dużym kosztem. Również możemy być niezadowoleni ze swojej wygranej. Tutaj jest po trupach do celu, za wszelką cenę, pomimo wszystko. Słowo na koniec. Bądź otwartą osobą. Karty niebieskie. W przeciągu kilku tygodni. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.